Egipskie piramidy w Gizie. Te budowle są często wskazywane jako najbardziej spektakularny przykład geniuszu architektonicznego z dawnych lat. W innym miejscu świata istnieje jednak inna, znacznie mniej znana budowla, która poraża rozmachem oraz precyzją wykonania. Zerknijmy bliżej na być może najbardziej niesamowitą budowlę z dawnych lat, świątynię Kajlas w Indiach. Zgodnie z obietnicą dziś w całości porozmawiamy o niezwykłej świątyni z Indii. Ellora to stanowisko archeologiczne w Indiach w stanie Maharashtra. Znajdziemy tam trzydzieści cztery świątynie wykute w bazaltowej skale. Największą i najbardziej spektakularną świątynią jest świątynia Kajlas. Popatrzmy na zdjęcia przedstawiające to arcydzieło. Teraz wymieńmy cztery podstawowe informacje. Po pierwsze, świątynia została wydrążona w całości z jednej bazaltowej skały. Jest to największa na świecie świątynia wydrążona z jednego monolitycznego bloku skalnego. Po drugie, świątynia Kajlas została wydrążona z góry do dołu. Normalnie w przypadku architektury wykutej w skale budowlę tworzono poprzez drążenie skały z boku, tak jak w przypadku innych świątyń w Elurze. Tutaj jednak budowniczy wydrążyli świątynię od góry, wykuwając ją aż trzydzieści trzy metry w głąb ziemi. Po trzecie, zdaniem archeologów ze zbocza odłupano aż dwieście tysięcy ton skały. Po czwarte, budowla trwała przez bardzo długi czas. Archeolodzy podają różne dane: pięć i pół lat, osiemnaście lat, a nawet sto lat. Spoglądając na tę świątynię, trudno nie oprzeć się wrażeniu, że budowniczy dokonali tutaj czegoś wyjątkowego. Świątynia ma wymiary osiemdziesiąt dwa na czterdzieści sześć metrów. Budowla składa się z trzech części. Kaplicy z wizerunkiem symbolizującego Shivę byka Nandi, centralnej sali spotkań mandapy oraz sanktuarium zakończonego wieżą w formie piramidy Sikhary o wysokości trzydziestu dwóch metrów. Te trzy części świątyni znajdują się na ogromnej platformie dźwiganej przez posągi słoni zbierających lotos. Cała świątynia jest wypełniona rzeźbami. Dach mandapy ozdabia rzeźba kwiatu lotosu z kolistych pierścieni z figurami czterech kamiennych lwów. Wzdłuż schodów do mandapy przedstawiono sceny z świętych hinduskich ksiąg Mahabharaty i Ramayany. Znajdujemy również wyobrażenia z życia Kryszny. Bohaterem wielu dzieł jest bóg Shiva, to właśnie jemu poświęcono budowlę.
Cała świątynia odtwarza górę Kajlas w Transhimalajach, której wierzchołek wznosi się na wysokość sześć tysięcy siedemset czternaście metrów nad poziomem morza. Ta góra to święte miejsce dla hinduistów, uznawana za siedzibę boga Shivy, boska oś jednocząca niebo i ziemię. Pierwotnie świątynia była pokryta gipsem nadającym jej obraz ośnieżonej góry. Płaskorzeźby, obeliski, kaplice i sanktuarium zakończone wieżą w formie piramidy niewątpliwie robią duże wrażenie. Rozmiary świątyni są porażające, zwłaszcza na zdjęciach, na których widać małych ludzi zwiedzających budowlę. A zastanówmy się zatem nad tym, kto tak w ogóle zbudował całą tę konstrukcję. W Encyklopedii Britannica czytamy, że świątynia została stworzona z rozkazu króla imieniem Kryszna pierwszy. Ten król panował od siedemset pięćdziesiątego szóstego do siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku naszej ery. Archeolodzy zgadzają się, że pomysłodawcą budowy był właśnie ten król. Co ciekawe, świątynia Kajlas nie posiada jednak żadnej dedykacyjnej inskrypcji. Profesor historii sztuki Lisa Owen wskazuje, że budowa jest zwykle przypisywana królowi Krysznie pierwszemu na podstawie dwóch epigrafów. Miedziana inskrypcja Vadodara z osiemset trzynastego roku naszej ery wspomina króla jako patrona świątyni Shivy w Elurze. Król miał zbudować tak niezwykłą świątynię, że nawet bogowie byli zdumieni jej rozmachem. Uczeni uważają, że w inskrypcji prawdopodobnie chodzi właśnie o świątynię Kajlas. Podobnie darowizna króla Govindy trzeciego przypisuje królowi Krysznie budowę świątyni. Jak jednak wskazuje profesor Lisa Owen, przypisanie świątyni Krysznie pierwszemu nie jest całkowicie pewne, ponieważ te epigrafy nie są fizycznie połączone z jaskiniami w Elurze i nie pochodzą z okresu panowania tego króla. Co więcej, nadania ziemi wydane przez następców Kryszny pierwszego w dziewiątym i dziesiątym wieku nie zawierają w ogóle żadnych odniesień do świątyni Kajlas. Historyk sztuki Hermann Goetz zasugerował, że pomysłodawcą budowy mógł być poprzednik Kryszny pierwszego król Danti Durga, a dopiero później została rozbudowana za panowania Kryszny pierwszego. Historyk i archeolog Madhukar Dhavalikar uważa, że pomysłodawcą był król Kryszna pierwszy, jednak świątynia mogła być rozbudowana przez jego następców. Konsensus w świecie naukowym jest zatem taki, że budowa powstała z rozkazu króla Kryszny pierwszego i została zbudowana w ósmym wieku naszej ery. Teraz zastanówmy się nad tym, jak właściwie zbudowano to arcydzieło. Zdaniem archeologów wyglądało to w następujący sposób.
Aby zbudować świątynię od góry do dołu, najpierw wykopano w bazalcie kilofami trzy masywne rowy, w które wetknięto w szczeliny kawałki drewna. Te po zmoczeniu rozszerzały się, rozbijając bazalt. Ponieważ w tamtych czasach nie było młotów pneumatycznych, armia ludzi z młotami i dłutami rąbała i skuwała cały bazaltowy klif, po czym wywoziła dwieście tysięcy ton skały. Dopiero po tym etapie rzeźbiarze zabrali się do pracy, powoli schodząc w dół, rzeźbiąc poszczególne konstrukcje w kompleksie świątynnym, w tym główną świątynię, sikharę, wolnostojące filary, duże posągi i poszczególne kapliczki. W miarę jak rzemieślnicy schodzili coraz niżej, dodawali również zadziwiające rzeźbiarskie detale na zewnętrznych oraz wewnętrznych powierzchniach tych konstrukcji. Zdaniem Dhavalikara cała budowa została starannie zaplanowana od samego początku, między innymi po to, aby móc stworzyć filary i sikharę. Nie wiadomo, gdzie znajduje się dwieście tysięcy ton odłupanej skały. Nie wiadomo też, ile trwała budowa całej świątyni. Na ten temat znajdujemy różne dane. Często znajdziemy informację, że cała budowa trwała aż przez sto lat. Archeolodzy uważają jednak, że grupa wykwalifikowanych rzeźbiarzy byłaby w stanie stworzyć budowę w ciągu osiemnastu lat, a więc w czasie panowania jednego króla. Madhukar Dhavalikar poszedł nawet o krok dalej. Zakładając, że jeden pracownik jest w stanie wyciąć około cztery stopy sześcienne bazaltowej skały dziennie, czyli jedną dziesiątą metra sześciennego, Dhavalikar oszacował, że dwustu pięćdziesięciu robotników zdołałoby zbudować świątynię Kajlas w ciągu pięciu i pół lat. Jego zdaniem byłoby to możliwe, jeśli przy budowie pracowaliby rzemieślnicy, którzy kilkanaście lat wcześniej zbudowali świątynię Virupaksha. Teraz zastanówmy się nad tym, dlaczego właściwie budowniczy świątyni postanowili wykuć ją od góry do dołu, a nie z boku. A za tym faktem kryje się interesująca legenda. Otóż według średniowiecznej legendy miejscowy król cierpiał na ciężką chorobę. Jego żona, królowa, modliła się do boga Shivy o uzdrowienie jej męża. Przysięgała, że zbuduje dla niego świątynię, jeśli jej życzenie zostanie spełnione, i obiecała przestrzegać postu, aż będzie mogła zobaczyć Sikharę, czyli górę świątyni. Jej modlitwa została wysłuchana, a król zaprosił najlepszych architektów w kraju do przedstawienia swoich planów budowy wielkiej świątyni poświęconej panu Shivie. Różni architekci wymyślili plany budowy skomplikowanych świątyń. Król był pod wielkim wrażeniem. Istniał jednak pewien problem. Wykonanie któregokolwiek z tych planów zajęłoby miesiące, a to by oznaczało, że królowa umrze z głodu, zanim świątynia zostanie ukończona.
A wówczas na scenie pojawił się tajemniczy architekt imieniem Kokasa. Kokasa zapewnił króla, że królowa będzie mogła zobaczyć sikarę świątyni w ciągu raptem tygodnia. Budowę świątyni rozpoczął od góry, od rzeźbienia w skale. Udało mu się wykończyć sikarę w ciągu zaledwie tygodnia, dzięki czemu królowa, widząc szczyt wieży, mogła zakończyć post. Naturalnie to tylko legenda, która powstała kilkaset lat po budowie świątyni. Dhavalikar uważa jednak, że faktycznie głównym architektem budowli mógł być legendarny Kokasa. Jeśli tak było, to trudno zrozumieć, jak udałoby mu się wyciąć szczyt wieży w ciągu zaledwie tygodnia. Cała historia związana z powstaniem tej świątyni pozostaje osnuta w mroku tajemnicy. Być może nigdy się nie dowiemy, jak właściwie wyglądały początki oraz budowa świątyni Kajlas. Co ciekawe, z świątynią związana jest także inna legenda. Otóż Aurangzeb, władca Imperium Mogołów w Indiach, znany z fanatycznego propagowania islamu i prześladowania innych religii, w połowie siedemnastego wieku rozkazał systematyczne burzenie świątyni hinduistycznych. Z rozkazu Aurangzeba zniszczono wiele świątyń, w tym wielką świątynię Narodzenia Kryszny w Maturze oraz świątynię w Varanasi. Hindusi, którzy bronili świątyń, byli masakrowani i zabijani ze szczególnym okrucieństwem. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim roku Aurangzeb miał postanowić całkowicie zniszczyć świątynię Kajlas, tak aby nie został po niej żaden ślad. Jednak zatrudnieni przez niego ludzie nie byli w stanie wykonać zadania, mogąc jedynie połamać i oszpecić kilka posągów, uszkadzając tylko pięć procent świątyni. Aurangzeb w końcu zrezygnował z tego niemożliwego zadania. Nie wiadomo jednak, czy ta historia jest prawdziwa, czy też to tylko legenda powstała na bazie antymuzułmańskich nastrojów wśród Hindusów. Niewątpliwie świątynia Kajlas to jedyna tak spektakularna budowla na całym świecie. Budowniczy wycięli cały bazaltowy klif, aby wydrążyć w nim świątynię. Drążono w skale aż trzydzieści trzy metry w głąb ziemi. Wszystko miało zostać wykonane przy pomocy prostych młotków, dłut oraz kilofów. Przy budowie odłupano co najmniej dwieście tysięcy ton skały. Rzeźbiarze byli w stanie precyzyjnie wyciąć i wyrzeźbić wspaniałe rzeźby, filary czy posągi. Budowniczy dokonali czegoś po prostu wyjątkowego. Świątynię Kajlas śmiało można określić jako cud architektoniczny, być może największy w dawnej historii ludzkości. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.